Idziemy na stadion. Krzysiek mówi, że mu się stadion nowy nie podoba.
Gdzie to wejście?
No właśnie tam strzałka była, że tu.
Wolniej, wolniej.
Dobrze, dobrze, Krzysiek. Ciemno jak nie wiadomo co. O. Oj, ciężkie drzwi.
O. Tędy, tędy?
Tędy, po prawo, po prawo. O tędy, dobrze idziesz. Koszyczek? Może nie bierz, no może my tak pochodzimy bez.
Masz.
To ja nie mam gdzie trzymać, Krzychu. Nawet już ręki mi zabrakło. Jakie ceny? Nie, 10 zł to jeszcze nie tak drogo. O. 13, a te duże, o, 80 zł aż. 80 zł. 65. A u Krzyśka za darmo rosną.
Kaktusiki.
Po ile? 8 zł?
Tu pisze 6, a tu 8.
Tu pisze 6.
Widzisz?
Nasza cena, tak. No. No to jakie fajne.
Ile tu cena?
20. Czekaj, przekręć.
45?
45?
No tu tańsza. A tu? Zaraz zobaczymy. Nie ma ceny nawet. He? Ceny nawet nie ma.
Może na tym obok będzie.
Tu.
No, jest. Tu jest.
Zaraz zobaczymy.
25.
<laughs> 25, a?
A tu 40. O.
A 38.
Hmm?
Widzisz?
I one tą cenę liczą, a nie tą.
Mhm.
Wybrał pan jakiegoś? Wybrał pan? Wybrał pan jakiegoś do ogródka?
Ale co?
A u niego w ogródku mnóstwo roślin jest, także chyba...
Kwiatka. Jest? Nie trzeba. To pan powinien tu przyjść i swoje rośliny sprzedawać.
O!
Ja?
O, no jak?
No? Ale które to?
Prezydent miasta?
To kupuj pan.
Pana nie.
<laughs>
Dlatego bym wziął.
To kupuj.
Biorę.
No, już.
Trochę drogo.
Ja powiedziałem, żeby kupiło, to już.
55 zł? Krzysiek, było nie kosić tak bardzo tam. Widzisz, jakie drogie rośliny są?
Idziemy tam.
No.
33. 45. Zobacz.
No. Chodź przy okazji stadion zobaczysz.
Co?
Bo widać ten. Ty, może nawet wyjść można, zaraz zobaczymy. Nie, ale widać to.
Zamknięte.
Widzisz, co oni robią?
Grają.
Nie, sztuczne światło, żeby trawa.
Co?
Sztuczne światło, żeby trawa, wiesz, była doświetlona na murawie.
A. No, to tu taniej trochę. <laughs> Tu taniej, tu droższe. Ale one oszukiwe. Ceny nie ma.
Czerwone liście.
25?
68 za czerwone liście.
No. Pomalowany farbą i 68.
To paprotki za 25.
O, kaktusiki małe. 25.
Ty, a czekaj, nie wiem, czy to nie są te roślinki, co zjadają owady.
Co?
Wiesz? To są roślinki, co zjadają owady.
No, akurat.
Tobie na muszki by się takie przydały.
Oni mają, a wiesz co, nogi, Rafał.
Co, te roślinki?
No.
<laughs> Krzysiek, ty sobie żarty ze mnie robisz. Jakie duże.
Mają nogi.
O, rany boskie.
50. O, proszę bardzo. A to 87.
To się opłaca, bo taka duża za 50, wiesz. Zobacz. To kawał rośliny jest za 50 zł.
Ja, mieliśmy takie.
No. Ale Krzyśku, właśnie słuchaj, bo ty nie masz w domu żadnych roślin, nie?
No? O takie mieliśmy kwiaty.
Nie masz w domu. Ale nie masz żadnych kwiatków w domu teraz.
Nie mam, bo powysychane.
No.
O, tutaj 20.
O, patrz jaka okazja, 19. To jedna z tańszych.
No, choć tu sprawiedliwie napisane. Tu 19, tam 19.
No właśnie. I tu 19. No.
50.
To trochę drożyzną już wali.
A to co?
Doniczki złote. Za 15 zł chyba. A, bo tu się zbiera i na koniec są kasy.
O, kontrola. Zaraz będzie kontrola. A co pani to spożywa? A? Co pani to spożywa? Alkohol? Przerobiony?
Toż Coca-Cola twoja ulubiona, ty też pijesz.
Dobra, dobra.
Zero cukru zaraz się okaże.
Przerobiona.
Jak to przerobiona? Jak można przerobić Coca-Colę?
Wiadomo jak przerobiona.
To nie byłoby czarne.
Zaraz nie będzie pracowała.
<laughs> No dobrze, Krzyśku, jak nic nie kupujemy, to chodź do wyjścia chyba, nie?
O, zobacz jaki piękny burdelek. Widzisz?
To sprzedały się rośliny, to zostało opakowania po nich, nie?
To zamiast ściągnąć do magazynu zanieść.
No. Patrz, my źle idziemy, Krzysiek.
To wiesz.
Krzyśku, my źle idziemy. No ale dobrze, chodźmy.
Co?
Bo to wychodzi się tą stroną.
Taka mi... A to bomby zobacz, zegarowe.
Może to się je. Może to do jedzenia się nadaje.
Nie, chcesz jeść? Jedz.
Nie, to musiałbym kupić najpierw.
<laughs> Jak zjesz, to nic ci nie stanie, wiesz. One pieniędzy nie wezmą, bo nie w żołądku. <laughs>
Wyrwał mi z żołądka wtedy.
To staniesz, powiesz, prójcie.
Tu jakie kaktusy.
O, kaktus.
No.
O! To jest prawdziwy kaktus leczniczy.
Aloes, tak.
No, ale os.
No. Zgadza się.
One takie kaktusy byli.
Wiem, on, ale bardzo gorzki jest.
Nie, słodki.
Tak?
Tak.
A, bo soki się z niego wyciska, no.
Tak.
Faktycznie z aloesu.
I to aloes.
No. No bo zaraz.
To jest lepszy aloes jak ten.
Krzysztof, kto opowiadał, że zielarzem był? Babcia?
Mama.
Mama.
Moja?
No, ty opowiadałeś coś takiego kiedyś.
No. Babcia i mama.
Babcia i mama, tak. No.
No bomby to ja nie chcę, zegarowe. A, czekaj, my byliśmy tutaj dalej?
Tak, byliśmy. To już do wyjścia chyba idziemy z powrotem.
Czekaj.
Żeśmy wszystko obeszli.
O, żółte koszule. Oddaj żółtą koszulę. Oddaj, oddaj.
Ale ty masz napis.
Nie uciekaj mnie, nie uciekaj.
Krzysiek, ty się podszywasz za pracowników tutaj, widzę.
Nie uciekaj, bo ja widzę. Tam już ty nie na dole chodzić dzisiaj.
No to chodź, idziemy już chyba.
Idziemy.
To do kasy, Krzysiek, trzeba, do kasy. Bo wyjście jest przez kasy.
Co?
Wyjście jest tędy.
Patrz, jakie ma łodyżki fajne, zobacz, jakie zarąbiste. Ale 6 dych kosztują. Krzysiek, nie chcesz zrobić zdjęcie sobie?
Tu, w prawo, Krzyśku. Tędy jest wyjście. Tędy.
No, ten wyjście?
Tak, trzeba przejść przez kasy. O, i tu w lewo. I do wyjścia. 2 złote za torebkę się płaci.
To 2 złote?
Tak. A to... Nie ma nic za darmo. Nie ma. W lewo, w lewo, Krzysiek, w lewo. W lewo! Chyba że do WC chcesz. Jak do wyjścia, to tu i...
Chodź do WC.
No to chodź.
Ale 1 złoty.
Pozwiedzasz stadion przynajmniej.
Tu kobiety.
Nie, to męski właśnie. Męski. 4 osoby mogą przebywać. Zostawmy Krzyśka.